Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam właśnie pokazać, jak napełniam zabawki Soni. Tak, bo wiecie, że właśnie Sonia już jakiś czas temu kupiłam jej taką piłeczkę na przysmaki, a niedawno jej kupiłam też taką zabawkę jeża na przysmaki. On mieści dużo więcej przysmaków, a ta piłeczka mniej i ona ma też takie przegrody w środku, także trudniej jest Soni wyjąć jakiś przysmak. I właśnie tutaj wyjęłam trochę przysmaków Soni, które ostatnio kupiłam. No to, to już jest ich bardzo mało. Już dawno kupiłam, bo to były chyba na roczek Soni. Tak jak skończyła. A to niedawno kupiłam takie awokado. Te przysmaki to są jej po prostu ulubione. Oczywiście jej ulubione są zawsze dropsy i czekolady, ale tak oprócz właśnie czekolad, tych słodyczy, to te bardzo lubi. No i te niedawno kupiłam takie kwiatuszki, które Wam już pokazywałam. I teraz będę napełniać te zabawki. Oczywiście zawsze pamiętam, że jak napełniam zabawkę, to na wierzchu musi jakiś przysmak wystawiać, żeby po prostu ona, jak nie widzi przysmaka, to ona tak nie chce właściwie bawić się aż tym, bo nawet jak czuje zapach, to nie tak jak widzi kawałek jak wystaje, dlatego staram się tak umieszczać, żeby coś było widać. Więc tak może zaczniemy od jeżyka. Staram się właśnie takie suche przysmaki wkładać, żeby tego wszystkiego nie pobrudzić. Nie wiem, czy to awokado się zmieści tam do środka, ale może się zmieści. O, wejdzie. Weszło. To weszło. Teraz tam jeszcze możemy włożyć parę kwiatuszków. Czy można w sumie więcej tego włożyć? I oczywiście jeszcze tam tych kostek włożymy.
Są kostki. Tutaj już mamy Sonię, która jak widzi swoje przysmaki, już, więc już po napełnieniu jeża, który ma tam w środku o wiele rzeczy, będę napełniać tą piłeczkę na przysmaki, tak, i wrzucę do niej te kostki z tego i ulubiony przysmak Soni, czyli te paseczki. Jak już mówiłam, ważne, żeby coś właśnie wystawało. Dlatego tutaj też włożę ten paseczek. Czekaj Sonia, czekaj. Wiem, że ty chcesz już testować. Poczekaj jeszcze, poczekaj. <clears throat> Tak to wygląda. Po napełnieniu jeżyk i ta piłeczka. Już udało się coś wyjąć. Nie wiem, w której szukać. Tak Sonia właśnie szuka swoich przysmaków. W takiej zabaweczce, w takiej piłeczce z przysmakami. Nawet sprawdza się ta zabawka, bo jak jej tak właśnie tam wrzucę trochę rzeczy i na przykład chcę, żeby ona się czymś zajęła, to ona wtedy właśnie tak bawi się tym, dopóki sobie nie znajdzie tych przysmaków.
Tak, szczeka, zła Sonia, bo nie może wziąć przysmaku. Nie właśnie, a wasze pieski mają może zabawki takie na przysmaki albo konga. Ja właśnie nie kupiłam konga, tylko kupiłam jej taką piłeczkę na przysmaki i tego jeżyka na przysmaki. Ten jeż ma dość duże też takie otwarcie, ale jednak jest jej też trudno, bo on jest tak głęboko, tam jest wszystko napełnione. I jest trudniej sobie coś wyjąć stamtąd. No, piłeczka spadła. Coś tam masz, szukaj. Spadło nam. Gdzież tam masz? Mówię, że chcę wyjąć. Tak fajnie się to tak bawi. Szczeka, żeby jej to wyszło samo. Tak łapką sobie drapie to, że może wtedy jej wyjdzie to przysmak z piłeczki. Myślę, że to jest fajna taka zabawka dla psa. Tylko właśnie zrobiłem taki filmik, jakie przysmaki wrzucam właśnie do takiej kuli smakuli, do takiej jeżyka, a tu jakiś przysmak wyleciał, to wrzucimy.
To był taki filmik i chciałam jeszcze pokazać, jak to w ogóle w praktyce działa, jak już napełniam te zabaweczki i jak Sonia się nimi bawi, żeby znaleźć właśnie dla siebie ten przysmak. Myślę, że w tym filmiku to na tyle. Pokazałam wszystko, co już chciałam Wam pokazać. I kończymy dzisiejszy odcinek. Sonia jeszcze powąchała ekran. Do zobaczenia.